Teraz strategia twarda, miękka, twarda i wilka w owczej skórze. <clears throat> Jesteśmy przy, przyjaciółmi. Jeżeli jestem twoim przyjacielem, tak, albo chcę, chcę, chcę być dla ciebie dobry, chcę, żebyś mnie lubił, no to tak, takie mam podejście, tak staram się tak być. A tutaj jesteśmy przeciwnikami, w ogóle bez żadnych skrupułów, nie mam w ogóle, co taki przeciwnik. Nie zależy od twojej, twojej sympatii, w ogóle ci okazuję to, że nie zależy, tak? Grożę ci po prostu. A tutaj, w tej wilcza, wilka w owczej skórze, chcę, byś myślał, że jesteśmy przyjaciółmi. Dalej, miękka, celem jest porozumienie, twarda, celem jest zwycięstwo, tu też jest oczywiście celem zwycięstwo. Bo to jest twarda, jakby zmiękczona w sensie formy, żebyś myślał, że jestem miękki i przyjacielski. Tutaj ustępuję, aby pielęgnować wzajemne stosunki. Bardzo chcesz, no to ci dam, żebyś tylko się nie obraził, tak, żeby było dobrze między nami. A tu żądam ustępstw, jeśli chcesz zachować ze mną relację. A tu stosuję podstęp, byś ustępował. Taki najle- tak jakby przykładem szczytu sukcesu. W jaki sposób mogę ci, mogę, <clears throat> na, na, na dwa sposoby mogę ci okraść. Mogę po prostu ci zabrać ci portfel i pieniądze. To jest taki oczywisty sposób. Twarda, tak? A co by zrobił wilk, wilk w owczej skórze? Przekonałbym cię, że wydanie pieniędzy na to, czego co ja chciałbym wydać, ja gdybym ci zabrał te pieniądze, jest najlepsze, co możesz dla siebie zrobić. Rozumiecie? I wydasz. I wydasz. Ostatecznie jest to tym samym, co... Oczywiście mam czyste ręce. Dalej, miękka. Ustępuję, aby to było. Jestem miękki w stosunku do ludzi, do problemu. Tu jestem twardy w stosunku do, do problemu i do ludzi. Jeśli to korzystne, to gram pozór miękkiego, ale jestem twardy w stosunku do ludzi, do, do problemu. Ufam ci, nie ufam ci. Staram się pozyskać i wykorzystać twoje zaufanie. Łatwo zmieniam stanowisko. Jawnie okopuję się na swoim stanowisku. Okopuję się, ale tworzę pozór, że przytrafiło się, to nie zależy od mojej woli. Wiecie, no, mamy ograniczony budżet. Ja bym chciał. <clears throat> Łatwo zmieniam stanowisko. A tu było. Proszę o ustępstwa. No, zgódź się. Używam gróźb, tak, żeby, żebyś ustąpił. A tu proszę o, współ, proszę o, wsp- o współpracę roz, w rozwiązaniu problemu, który sam tworzę. Taki, to się czasem nazywa gorący ziemniak. Niby współpracujemy, tworzę ci pozór, bo właśnie podrzucam ci problem. Tak? Za, ty mówisz, załóżmy, że chcesz, chcesz za sto sprzedać, tak? A ja za trzydzieści. Mamy taki problem. Jak możemy teraz, co, co możemy, jak możemy to, to, to różnicę zmniejszyć? Wiesz, i, i ty tutaj pracujesz, jak tu może z tej swojej stówki coś jednak tu by się dało, że, że bo, bo ja jestem twój przyjaciel.
Dalej. Miękka, odkryj dolną granicę porozumienia, czyli minimum tego, co możesz zaakceptować. Tak to, no wiesz, ja bym mógł ci sprzedać za tyle. Jakby już ty, niżej nie mogę, tak? To naprawdę wszystko, co mogę. I mówię to prawdziwie. Tak? A tutaj wprowadzę w błąd odnośnie dolnej granicy. Tu też oczywiście wprowadzę w błąd. Akceptu, akceptuj jednostronne straty w imię porozumienia, żądaj jednostronnych korzyści w imię, swoich oczywiście, w imię zawarcia porozumienia, stwarzaj pozór, że obie strony wygrywają. Potem pokażę to, że, że, że jest, jest tak zrobione, że, że win-win. Win-win, tylko ja mam całe ciastko. Upieraj się przy, przy, się przy porozumieniu, upieraj się przy swoim stanowisku. Sugeruj, że zależy ci na porozumieniu, ale czynniki zewnętrzne nie pozwalają ci zmienić stanowiska. Staraj się uniknąć walki woli, staraj się wygrać walkę woli. Twórz pozór, że chciałbyś inaczej niż chcesz i dąż do wygrywania, wygrywania walki woli. Yy, poddawaj się presji, jawnie wywieraj presję, zaangażuj kogoś, kto wy, wywrze presję. Albo kreuj zdarzenia, które będą wywierały presję. Dalej masz czyste ręce. Jakie przyjąłem założenia? Nie rozpatrujemy strategii miękkiej jako zasady przegrywającej w konfrontacji ze strategią twardą i wilka w owczej skórze, tak? To nie, nie ma, jakby nie opowiadam o niej, no. Zawsze tak można, ale, ale, ale tu się, jak, jak po drugiej stronie jest taki zawodnik, to przegramy. Nie rozpatrujemy strategii twardej jako zasady prowokującej konflikt. Rozpatrujemy strategię wilka w owczej skórze, bo jawnie nie prowokuje konfliktu, jest godnym przy, przeciwnikiem dla strategii twardej, wszyscy o niej piszą i wielu ją stosuje, nie przyznając się jawnie do tego. Mówię, poczytajcie książkę z negocjacji, to jak się, jeżeli tak się mówię, precyzyjnie analizuje, co ktoś pisze, tak? W którym miejscu na przykład dość klasyczny podział tego typu książek, tak? Że są taktyki negocjacyjne i typu chwyty poniżej pasa. I się zastanawiasz, gdzie on postawi, dlaczego on postawił tu te granice? Dlaczego tamte nie były poniżej pasa, a te nagle są? Rozumiecie, tak, takie, że... I przesłanie pokoju na koniec. <laughs> To taka jedna książka, powiem, że... Dalej. Ostatnie. Jeśli wam przeszkadza, bo to jest ważna rzecz, ten wilk w owczej skórze, ja tu nie krytykuję. Teraz, to może być krytycz, kry, że to jest godna krytyki postawa, ale może być, to się zaraz wyjaśni, jeśli wam przeszkadza określenie wilk w owczej skórze, to ma jakby od razu pejoratywne zabarwienie, tak? To możemy zmienić nazwę na sprytny baran, rezolutna owieczka, rzędzian albo zagłoba, czy tam właśnie z dziećmi, ogniem i mieczem. Ok? Tylko my, były konteksty, że, że, że ich fortele <laughs> robiły, robiły <laughs> dobrą robotę, tak?
Mów mi chuju.
To, to, to żeby, żeby teraz znowu nas troszkę poszerzyć, żeby, żeby że to że Rzędzian mógł robić dobrą robotę, bo był kontekst taki, a właśnie tak, tak był wilkiem w owczej skórze, tak? Jakie zalety? <clears throat> Jeśli masz istotną przewagę informacyjną, psychologiczną, fizyczną, wpływów, kontroli w dostępie do zasobów i skutecznie oraz konsekwencje z tej przewagi w negocjacjach, negocjacjach, negocjacjach korzystasz, możesz osiągnąć dla siebie najlepszy z możliwych wyników, być może nawet całe ciastko, a może i więcej.
Nie oceniam tego moralnie. Mówię po prostu, że jest to zaleta. Zależy na całym ciastku i jeżeli masz takie przewagi, to po prostu je wykorzystujesz i masz. Druga, jeśli przy tym dobrze odegrasz rolę wilka w owczej skórze, budowanie sympatii z jednoczesnym podstępem stosowanych tak, taktyk, nie stracisz sympatii nawet rzutkich baranów. Hmm? Jeśli nawet jawnie byłeś wilkiem, grozisz bez skrupułów, owieczki mogą być ci i tak wdzięczne, że zjadłeś tylko ciastko. Hmm? Jest tak, że, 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 że i, i, i tak, i tak, i tak dalej, i tak dalej chcemy, szef po prostu jest chamem, ale jakoś mimo wszystko zabiegamy jego sympatię. Tak? Czas, czasem masz po prostu prawo zadecydować, jak będzie, czyli siłą woli, woli, że zadecydujesz, jak będzie. Bo jesteś pasterzem stada. Jako szef nie musisz wszystkiego ze swoimi ludźmi negocjować. Masz prawo powiedzieć, jak będzie.
Możemy ten slajd dalej?
Uwaga, i to jest też, też to jest naj, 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 dla mnie osobiście naj, naj, najistotniejsze. Czasem nie wiadomo, czym miałoby być uczciwe rozwiązanie. Na przykład nie wiesz, jaką marżę ma sprzedający, albo jak wycenić określony przedmiot i zbyt słabo znamy drugą stronę, by móc jej zaufać. I zaczyna się takie, wiecie, podchody, no, no bo no, ja nie wiem, no, nie wiem nawet ile zaproponować. A wiedząc, że jak zaproponuję ileś, on zaproponuje ileś, że może lepiej jak zaproponuję trochę korzystniej dla mnie. Rozumiecie, taki no, naturalnie się ten mechanizm wytwarza. A wady. Strategia oszustwa, to teraz bardzo ważna, ważna rzecz. Prawda plus kłamstwo, to jest strategia oszustwa, nie kłamstwo. Na tym polega przewaga oszustwa, znaczy strategii oszustwa, że on ma o jedną strategię jakby więcej. O jeden, sorry, o jedne, o pewien zasób technik więcej. Bo uczciwy gra tylko uczciwie, a oszust gra uczciwie, jeśli to jest korzystne, i nieuczciwie, jeśli jest niekorzystne. Ma przewagę. Tak? Czyli strategia oszusta, prawda, oszusta, prawda plus kłamstwo jest, jeśli nie wykryte oczywiście, ma przewagę nad strategią uczciwości, tylko prawda, stajesz przed dylematem etyczność kontra skuteczność. Chcąc, nie chcąc. Nie masz wyjścia, no po prostu albo tak, albo tak. Czujesz, że im bardziej chcesz być skuteczny, musisz kręcić. Nie ma opcji. Znaczy ja przynajmniej nie widzę, chyba może wy widzicie, ale ja nie widzę. Widzę, że, że tym bardziej są ludzie skuteczni, im, im bardziej <laughs> właśnie kręcą. Jeśli po obu, po obu stronach, mówię o wadach, jeśli po obu, obu stronach są zachłanne wilki, czyli mierzą zbyt wysoko, niechętnie ustępują i ukrywają informacje, mogą obaj odejść z niczym albo zostawić sporo złota na stole, tak? No jasne, bo, bo się nie dogadali, a mogli.
Tracisz czas na bicie piany, bo to tak jest, że jest duży, duży fragment, kiedy się w ogóle, to, to nie ma sensu tu w ogóle się poruszać, tak? I, i fikołki robione właśnie, zanim cokolwiek wyjdzie. Tracisz czas na bicie piany, dotarcia drogą ustępstw do momentu, w którym twoje pierwotne, pierwotnie wygórowane oczekiwania osiągną mo- możliw, wartość możliwą do zrealizowania. Tak, że się znajdziemy w końcu w przestrzeni tej negocjacyjnej możliwych, że tu, tu jest ciastko, tu nie było ciastka, to, to jest niemożliwe, on nie da tyle, nie da, ale tutaj robisz fikołki, żeby, że może da, tak? I, a czas płynie. E, ryzykujesz utratę twarzy, jeśli wykryją twoje oszustwo. oszustwo. A tak jest, że im, im bardziej druga, druga strona e, zna, to jest też ważne, jeżeli, jeżeli, no właśnie, jeżeli zna, to widzisz, że <laughs> możesz to wprost powiedzieć, że, że się bawisz właśnie w coś, tak? Jeśli wygrasz siłowo, popsujesz relacje, co nie będzie bez znaczenia przy dłuższej współpracy. Jeśli negocjacje są powtarzalne, to trudno szybko aplikować raz wypracowany wynik. Co najmniej jedna ze stron będzie chciała poprawić swój wynik. Jakby kolejna taka sama sytuacja i zaczynamy gierkę od nowa. Kolejna taka sama z tobą, z tobą. Zaczynamy gierkę od nowa. Zamiast było uczciwe rozwiązanie i to jest okej, dobra, tak jak zawsze. Najlepsza moja biznesowa współpraca od nie wiem, ponad dziesięciu lat. To jest profesor z Macedonii. Podziały są pięćdziesiąt pięćdziesiąt. Takie w ogóle, to w ogóle o tym nie ma mowy. Jakieś, rozumiecie, gadki, tak jakby tak oczywiste, dobra, to i no mega współpraca, mega. Robi o wiele więcej niż ja, a ja staram się dogonić go, <laughs> wiecie, żeby nie dawać poczucia, że robię mniej. Takie no, odczucie no, rewelacyjnej współpracy. Jeśli jesteś wilkiem, owce, również te bogate, będą cię unikać. <laughs> Tak po prostu, tak?